Halo, halo, cześć, witam was wszystkich serdecznie. W poprzednim odcinku most się zawalił, drzewo się zawaliło, wszystko się zawaliło, ale doszliśmy do nowej lokalizacji, do nowej mieściny. Będziemy ją teraz zwiedzać. Nasz piesek chce nam coś pokazać, więc idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Także zobaczmy. Kolejna rzecz się wali. Boom. Okej. Piesku, co tam masz? Co tam znalazłeś? Puszka? Czy... O!
We're not leaving that laying around, right, boy?
Butelka. Co, no to chyba sobie łykniemy, co? Co tam mamy? Jägermeister, no oczywiście. No kurczę, jak mógłbym nie rozpoznać butelki? No panie kolego. Hmm. Czy coś jeszcze znalazłeś? O, tam jakieś światełko się świeci, coś mruga. Idę, idę, piesek. Ha. Kto tam coś rzuca? Chyba że to ryby, no to, to, to co? To wędeczkę trzeba rozłożyć. I zaraz sobie coś złapiemy chyba, nie? Ale taka trochę brudna ta woda. Taka moc, mocno średnia. Hmm. No dobra, pokaż nam, piesku, co masz. No chodź, chodź, chodź. No idę, idę. Czy co?
This is it. The place we were looking for.
Dobra. Alternator. Chyba. Gra nam się zapisała, więc będzie jazda. Nie wiem, czy teraz to odpalać, czy później.
Someone's there.
O kurde. Jakiś ziomeczek tam jest. Idziemy go złapać. Jest, mamy sygnał. Jak tam wejść teraz? Jak tam wejść? Nie chcę tego ziomeczka tam złapać. Gdzie on jest? Którędy tutaj się wchodzi? A, kłódeczka jest. To może być problem, żeby tam wejść. Hmm. Ale to znowu jest taki sam model kłódki, jaki mieliśmy wcześniej w tamtej e, w kopalni. Piesko, coś tam, coś znajdziesz coś?
Come on, look around, boy.
I co, masz coś? Powiedz mi, że coś masz.
Nothing, eh?
Ojejku, ojejku. Hmm. Przeszukajmy najpierw domek. Zobaczymy, co jest tutaj w tym domeczku. Drzwi. Możemy je zamknąć. Ale nie ma po co, bo
It's old, but not abandoned. Someone lives here.
budki są. Mamy kolejne zdjęcie. Co to jest? Rafael Nadal. Czyli tutaj ten tenisista mieszka. No to jesteśmy w domu, wiemy, co się dzieje, jaki jest zarys całej historii. Więc oczywiście będziemy grać w tenisa. Hmm. Ciuszki, patałaszki, budki. Pajęczyna, czyli na tym łóżku nikt nie śpi ewidentnie. Jedzonko. Hmm, hmm, hmm. O, kaseta. Kurczę, znowu będziemy musieli coś robić z tą kasetą. Mamy tak, imadło, mamy farbę. Ciekawe, co on tą farbą robi. To jest czerwona farba. Widać tutaj po tych zarysach na końcu, na, na zewnątrz tej puszki. Warto zapamiętać, że czerwona farba jest, czyli może udawać, że jest coś pokrwawione. Bardzo dużo tej czerwonej farby. Czyli jakiś większy projekt się tutaj od Janie Pawlał. No dobra, obejrzyjmy sobie kasetkę. Ziomek ucieka. Ale czy będzie można gdzieś zatrzymać to? O! Zaatakowałem. Chyba, to chyba ja. Nasz bohater. Zaatakowałem go siekierą. Wywalił drzwi, no to tutaj będziemy zatrzymywać. O! To to są te drzwi, które się teraz otworzyły. A te zamknęły się. Mm.
Shh, shh, shh. Quiet, boy. We're not alone here.
Czy jak coś go latarką walniemy, co?
Krew. Czy to farba? Nie no, chyba latarka to nie jest dobry pomysł, no jak... Ale nie no, przecież pies nas już zdradzi, że tu jesteśmy, no na pewno usłyszał to. Patrz, stoi tutaj ziomek. A nie, nie żyje. Trup leży. Oj, to słabo, to chyba tutaj nie udaje już krwią. No trudno, przykro mi. No ale jak wejść na górę teraz? No trudno, nie ma chyba wejścia.
I guess we're not gonna find out.
Ale tam był ziomek, jak wchodziliśmy, no to tutaj stał ziomek. I on gdzieś tam wszedł w głąb i teraz jest trupek. Coś tutaj chyba trzeba będzie zrobić, tylko nie wiem co, nie ma żadnej interakcji z niczym. Hmm. No ewidentnie tam są zwłoki. Może nasz piesek tutaj? No czemu nie wychodzisz? Nie wchodzisz raczej. Drabina. O, nie wiem.
Locked.
No to otwórz, no. Ale co, zamknięte w jaki sposób? Przecież nie ma żadnego łańcucha chyba.
Bullet, search! <sighs> Nothing there, huh?
Hmm. To włączmy może teraz agregator. Ziomeczka już tutaj na sto procent nie ma, no ale ktoś musiał go łuka trupić. I co się wydarzyło?
No, to nie za dużo. Zobaczymy, co jest w kiblu. Może zostawił coś po sobie. O. Jezu, znowu jakieś takie... Nie wiem, co to jest. No ale no, że przecież mówiłem do psa, żeby mi coś poszukał. To mi tego nie przyniósł. No, dziwna lokalizacja. Nie wiem, co zrobić. Chyba że jeszcze zobaczymy tą kasetę nową. On tak wchodzi tu. A, no to on tutaj wyważa te drzwi. O, są drzwi otworzone. No panie, no kurde. Teraz to ten pokój powinien być otwarty. No pięknie, no kurczę. Jest tam kto? Nie ma. Maszyna do pisania, coś tutaj było pisane. I teraz będzie czytane. Widziałem to, to nie wiedźma ani żaden potwór, lecz człowiek. Człowiek odziany w skórę zdjętą z innej osoby. Widział mnie, a teraz nadchodzi Carver. Kim jest Carver? Coś w szufladce będzie? Chyba nie. O. Można to odwrócić? Nie można. Czytaj. trzy trzy dwa cztery. Czy to może być kod do kłódki? trzy trzy dwa cztery. trzy trzy dwa cztery. trzy trzy dwa cztery. Na drzewie ktoś się powiesił. O, ho, ho. Okej, jakieś jedzonko. Co tutaj mamy? Jakąś... U, jakiś religijny obrządek. Tutaj co to jest? Nie wiadomo. Tutaj o, szat- sataniści. Szatany. Dzwonek na przerwę. No to ewidentnie ktoś tutaj nie wierzy w Boga. trzy trzy dwa cztery, nasz kod.
Ale to chyba nie to. Czekaj. Raz, dwa, trzy. Trzy. Nie, czekaj. To jest raz, dwa, trzy. Trzy, dwa, cztery. Pff, panie. Ale haker. Haker kłódek. Jestem ciekaw, czy tylko nasza tamta kłódka wcześniejsza była do otwarcia, czy gdzieś była jakaś wskazówka, którą niestety mi się ominęło. Patrz, tego trupa to nie ma. Dziwne strasznie.
Huh?
Kim jesteś? I czemu nie masz nogi?
Jesus. Hey, hey, can you hear me?
O, mam zwidę.
Some of those are defense wounds. Multiple cuts, probably a long blade. The blood's still fresh. It's badly mutilated. Let me just...
Znowu zwidy wojenne.
What?
Aha.
What?
Co to jest?
How? Jesus Christ! What the fuck just happened?
O kurde. O cholera. Gdzie teraz jestem? Ale piła. Kaseta.
Well, he didn't have a chance. The saw went right into the collarbone. Pulled him in and, and his face.
Ciekawe, czy będzie nag- nie chcę oglądać chyba nagrania z tego jego cięcia. O, morderstwo. Kurde, nie chcę tego oglądać. Otwieramy drzwi. Oho, tutaj ziomek w nas mierzy. Rzuć ten nóż. Albo... No i strzelił. W które miejsce to będziemy zatrzymywać? Zobaczymy, co będzie trzeba zrobić. A piła chodzi teraz. Chyba że po prostu moment otwierania tych drzwi. Nie no, to drzwi by były otwarte. A gdzie mój pies?
Come here, boy. Bullet!
No gdzie jest ten mój piesek?
Hmm. A to jest to samo pomieszczenie, do którego tak... No, tylko że troszeczkę się zmieniło niż było wcześniej przed moim tym zgrzytem w głowie. Kamerę jeszcze sprawdźmy, to nagranie ostatnie. No to, ale nie, to chyba ludzi to nie dotyczy. Czyli nie mogę cię uratować niestety, ziomeczku. Dobra, to tak. Wchodzimy do domu. I to jest ten ziomek, co tutaj leży teraz. Nie wiem, dlaczego te piły jeszcze chodzą, skoro je niby wyłączyłem nagraniem. Nieważne. Eee, to tak, strzela do nas, jesteśmy ranni. Odkładamy kamerę. Piły chodzą, walczy się. Chyba że tutaj nic nie można zrobić. Ziomek ma nóż. Czy ten nóż teraz gdzieś znajdziemy? Noża nie ma. Bo tak, on stał w tamtym miejscu. My staliśmy tu. Czy my jako kamerzysta. Hmm. Walka się rozegrała. Parę razy go dźgnął. Kamera stała w tym miejscu. Gdzie on go tam porabiał. I to jest to okno. Czy tam w tym oknie coś jest? Nic nie ma. Ewentualnie coś tam mógł odłożyć, schować. Nie, nie ma żadnej interakcji.
Bullet? Who the hell is it?
Co to się od...
Heel!
To jest ten ziomek. Żeby nam nie zabił psa, Jezus Maria. Szybko, Bullet.
It's you. You killed Lanning! Did you see her? What? When you looked into their eyes, did you see her? Where's Peter? What have you done to him? It's not time yet. He awaits. Stop messing with me or... Or what? Will you kill me? Killing is always the solution, isn't it? But you're far too weak, too scared. And your hands are trembling <laughs> even now. Let it go. The boy will die. He has to die. <laughs> Such is her will.
Hmm, hmm, hmm. A się narobiło, co? Patrz, ciągnie nas gdzieś.
What are you doing here, Private?
It was me, sir.
What was?
Elijah Five. I was the point man, sir.
What are you trying to say, soldier?
I led those men into the ambush, sir.
Nine injured. Six dead. Six grieving widows. Nine orphan children. One negligent soldier. You should have been court-martialed.
I couldn't stay. Not after that.
It wasn't your fault, Ellis.
<sighs> Easy. So easy. Oh, you're so weak. I was weak like you once. See this knife? I remember holding it against my wrist, pressing it deeper and deeper, wanting to end it all, to silence the voices. Weak. Pathetic. I should have listened from the start. That's what set me free. You'll understand soon enough.
Oh. He's gone. He dragged me out here and just left?
Okej, troszeczkę się wyjaśniło. Wiemy, kim jest ten człowiek. O, chyba na, ra- na radiu mamy go. Ale porozmawiamy sobie już z nim w kolejnym odcinku. Także na tę chwilę się z wami żegnam. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Cześć.